W Miejskiej Bibliotece Publicznej w Tarnobrzegu upamiętniono Międzynarodowy Dzień Pamięci o Ofiarach Holocaustu. Dla uczniów tarnobrzeskich szkół zorganizowano lekcję edukacyjną o zagładzie Żydów podczas drugiej wojny światowej. Biblioteka przygotowała także wystawę pod tytułem Pamięć jest naszym domem, która prezentuje literaturę poruszającą tematykę Holocaustu. Międzynarodowy Dzień Pamięci o Ofiarach Holocaustu ustanowiony został w dwa tysiące piątym roku przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Głównym celem jest tu upamiętnienie ofiar pochodzenia żydowskiego, które zostały zamordowane w czasie drugiej wojny światowej przez Niemców. Dwa wykłady dla młodzieży z tarnobrzeskich szkół wygłosił Zenon Fajger, przedstawiciel Instytutu Pamięci Narodowej. O czym mówił w murach biblioteki?
To jest temat bardzo szeroki i bardzo trudny. No przede wszystkim o samym przebiegu tego procesu, można tak powiedzieć, jakim był Holokaust, ale też w takiej próbie refleksji, dlaczego, jak to się mogło stać, no i czy podobne rzeczy mogą się również w przyszłości wydarzyć. No to jest około sześć milionów ludzi, także no to jest coś niesamowitego. Trudno sobie to w ogóle dziś ogarnąć takim normalnym, racjonalnym myśleniem.
Holokaust był jedną z największych tragedii w dziejach ludzkości. Wspominanie ofiar Holokaustu ma tu także wymiar edukacyjny. Przez lata narosło wiele stereotypów, a część Polaków nie darzy społeczności żydowskiej zbyt wielką sympatią. Cykliczne obchody to zawsze okazja, by zadać sobie pytanie, dlaczego doszło do eksterminacji narodu żydowskiego.
Właśnie to jest ten problem, że człowiek normalnie trudno sobie wyobrazić dlaczego. No oczywiście antysemityzm, ale antysemityzm był nie tylko w Niemczech. Yy, oczywiście nacjonalizm, oczywiście rasizm, no Hitler, no ale no Hitler mógł przeróżne rzeczy wymyślić i co z tego? No coś musiało się stać takiego, że te miliony Niemców przynajmniej na to przyzwalały, a część z nich bezpośrednio uczestniczyła. Także to jest bardzo trudno pojąć i ja, mówiąc szczerze, no oczywiście są przeróżne teorie, myślą o tym filozofowie, psychologowie, socjologowie, historycy, ale żeby któraś była dla mnie taka pełna, to nie mogę powiedzieć.
Do trzydziestego stycznia można oglądać wystawę pod tytułem Pamięć jest naszym domem, która prezentuje około sześćdziesiąt książek poruszających tematykę Holokaustu. To publikacja o charakterze naukowym, książki o konkretnych obozach koncentracyjnych na terenie Polski oraz literatura piękna. Jaką rolę w tamtych czasach pełnili Żydzi w społeczeństwie?
No różne funkcje pełnili, to wszystko zależy. Tak jak nie ma jednego typu Polaka, tak nie ma jednego typu Żyda. No wiadomo, że bardzo wielu Żydów to Kojarzymy z handlem, z różnego rodzaju biznesem, ale też takie zawody jak na przykład prawnicy, lekarze w znacznym stopniu, również artyści.
Przypadający na dwudziestego siódmego stycznia Międzynarodowy Dzień Pamięci o Ofiarach Holocaustu to także okazja, by przypominać o historii Tarnobrzega. Przed drugą wojną światową Żydzi stanowili ważną część społeczeństwa i mieli duży wpływ na to, jak wygląda miasto.
To było około tak w dużym zaokrągleniu około dziesięć procent przed, obywateli przedwojennej Polski, a przede wszystkim w, w, w miastach, chociażby w takim Tarnobrzegu, no to czasami była nawet większość ich mieszkańców, także to można powiedzieć kompletnie wywaliło naszą strukturę demograficzną. To się odbiło bardzo znacząco na tym powojennym obrazie Polski. Oczywiście dzisiaj Polski jednolitej narodowo, ale no innej, po prostu innej.